Pytacie mnie w listach: Nina, czy olej MCT odchudza? No dobra, nie ma listów, ale na pewno chcecie wiedzieć. Niestety, samo stosowanie oleju MCT nie odchudza. Ale olej MCT może wspomagać odchudzanie poprzez cztery mechanizmy. Po pierwsze, zwiększa wydatek energetyczny. Średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, takie jak MCT, są szybciej metabolizowane. Oznacza to, że trafiają bezpośrednio do wątroby i są szybko przekształcane w energię. Proces ten zwiększa termogenezę i wydatek energetyczny, co pozwala spalić więcej kilokalorii. Po drugie, wpływa na apetyt. Olej MCT może stymulować uczucie sytości. Wpływa na uwalnianie peptydu YY i hormonu sytości, leptyny. Mniejsze odczuwanie głodu to potencjalnie mniej spożytych kalorii w ciągu dnia. Po trzecie, wpływa na proces utleniania tłuszczów. MCT nasilają spalanie tłuszczów, co ułatwia redukcję ogólnej tkanki tłuszczowej. Po czwarte, przyspiesza osiągnięcie ketozy, czyli stanu, kiedy energia pozyskiwana jest ze spalania tłuszczów, a nie glukozy. Pamiętaj, że suplementacja, np. oleju MCT, stanowi ułamek tego, co trzeba zrobić, żeby schudnąć. Kluczowy jest deficyt kaloryczny i dieta, którą będziesz w stanie długofalowo utrzymać. Kuloodporna kawa z MCT niech będzie po prostu smacznym dodatkiem do odchudzania.